Clock Tower 3 jest grą typu survival horror stworzoną przez Capcom na PlayStation 2 12 grudnia 2002 roku. Cała akcja dzieje się w Londynie, a my wcielimy się w Alice Hamilton, która została wysłana przez matkę do internatu i zmuszona zostanie do wyjaśnienia wielu tajemniczych zagadek. W grze mierzyć będziemy się z wieloma niebezpieczeństwami, a także odkrywać w sobie nadprzyrodzone moce. Główne założenie opiera się na odwiedzaniu coraz to nowszych lokacji i odsyłanie z powrotem wałęsających się duchów. Kamera zazwyczaj umieszczona jest w wyznaczonych miejscach, a my śledzimy akcję jak w starych horrorach typu Alone in the Dark czy Resident Evil. Zwiedzając pokoje opuszczonego internatu, zbierać będziemy różne przedmioty, czytać porzucane notatki, rozwiązywać proste zagadki logiczne, czy przy użyciu wody święconej zdejmować pieczęcie. W grze występują długie i ciekawie zmontowane wstawki przerywnikowe, dzięki którym jeszcze lepiej zgłębiamy tajniki fabuły i lepiej wsiąkamy w obserwowaną narrację. Aby odsyłać złe duchy z powrotem, najczęściej należy położyć w miejsce śmierci ważny dla danej osoby przedmiot. Mapa, jak i same lokacje nie są sporych rozmiarów, jednak i tak przyjdzie nam sporo się nabiegać, kombinując, co zrobić z zebranymi wcześniej rzeczami. Produkcja jest bardzo brutalna, a w wielu miejscach gonić nas będą dziwaczni psychopaci, zmuszając tym samym do wiecznej ucieczki i chowania się w wyznaczonych miejscach. Bohaterka, korzystając z wody święconej, jest w stanie oblać delikwenta, na chwilę go zatrzymując, jednak ten po krótkiej chwili i tak się ocknie, pragnąc rozszarpać nas na strzępy. W trakcie pościgu rośnie nam też pasek paniki, a jego napełnienie spowoduje chaotyczną ucieczkę lub stanie w jednym miejscu, narażając się tym samym na cios. Co prawda niektóre przedmioty pozwalają nam na krótką chwilę stać się niewidocznym, jednak nie zmienia to faktu, że psychopaci i tak wprowadzają zamieszanie, nie pozwalając nam skupić się na rozwiązywaniu zagadek. Tytuł jest dosyć wymagający i skomplikowany. Aby przejść dalej, ważne jest kojarzenie faktów i zapamiętywanie mijanych wcześniej poziomów. Czeka nas dużo zbierania kluczy, otwierania kolejnych zamkniętych pokoi. Oczywiście nie obędzie się bez backtrackingu czy wpisywania kodu w celu otwarcia sejfu. W paru miejscach wykazać będzie się też trzeba niezłym sprytem i spostrzegawczością, a porzucane notatki często zawierają w sobie masę podpowiedzi. Bardzo łatwo jest tu się zgubić lub pominąć jakiś interaktywny element. Walki z bossami też nie są zbyt ciekawe i zrobione na jedno kopyto. Grafika jest bardzo ładna, a modele postaci szczegółowo zaprojektowane. Biegając po ceramicznych płytkach widzimy, jak sylwetka postaci się od nich odbija. Fajnie wypadają tu różnego rodzaju cienie i elementy świetlne. Odwiedzane lokacje, choć niewielkie, przyozdobione są wieloma szczegółami, a na każdym kroku trafimy na mniejsze lub większe detale. Wstawki przerywnikowe są niesamowicie nakręcone i bardzo dynamiczne. Obserwujemy w nich wiele cięć i ujęć z dziwacznych perspektyw, a na dodatek wszystko przepełnione jest litrami krwi i masą brutalności. W grze odwiedzimy m.in. wiele opuszczonych budynków, zrujnowanych warsztatów, przyjdzie nam biegać po zbombardowanych ulicach Londynu, jak i po wysoko zawieszonych rusztowaniach w sali teatralnej. Oczywiście nie mogło zabraknąć też kanałów ściekowych i przerażających zamków. Z pewnością większość obszaru straszy swoim samym widokiem, a pałętające się na każdym kroku duchy tylko dolewają oliwy do ognia.
Niestety animacja i sterowanie nie jest już tak dobre jak reszta, łatwo jest zahaczyć o jakąś krawędź, a postać gramoli się jak mucha w smole w najbardziej stresujących momentach. Ścieżka dźwiękowa, jak i dialogi wypadają bardzo naturalnie, aktorzy głosowi nieźle wcielili się w swoje role. Często gdy chodzimy po opuszczonych pomieszczeniach, słychać tylko i jedynie nasze kroki, niekiedy niepokojąco w tle przygrywa jakieś pianino lub za rogu wydobywają się jęki błąkających duchów. Niestety motyw główny podczas pościgów po jakimś czasie zaczyna się nudzić i nie robi już takiego wrażenia jak na początku, jednak wszechobecne niepokojące dźwięki i bicie serca nieźle wypełniają tą lukę. Clock Tower 3 jest całkiem udanym survival horrorem, w którym nie uświadczymy za dużo walki, skupiając się głównie na uciekaniu i rozwiązywaniu wszechobecnych zagadek. Poziom trudności jest dosyć wysoki, a zapisać możemy tylko w wyznaczonych miejscach. To oczywiście powoduje, że w razie zgonu czekać nas będzie wielokrotne nadrabianie pokonanego dystansu, a nieprzewidywalni psychole często zaskakiwać będą nas w sytuacjach, na które wcale nie byliśmy przygotowani. Osadzenie akcji w Londynie sprawdziło się całkiem nieźle, na drodze staną nam rozmaite zjawy i potwory, a wiele zdarzeń posiadać będzie nadprzyrodzony charakter. Fabuła jest dosyć mroczna, a my z każdą godziną odkrywamy kolejne karty. W grze najbardziej denerwowały mnie te nieustanne pościgi i wszechobecne zaszczucie, że coś wyskoczy za rogu. Tytuł też bardzo zestarzał się, jeżeli chodzi o sam gameplay, wiele momentów jest frustrujących i niesprawiedliwych, a backtracking i nadrabianie pokonanych już poziomów stają się tu normą. Clock Tower 3 jest bardzo specyficzną produkcją i według mnie nie dorasta do pięt takiemu Silent Hillowi 2 czy którejś z części Resident Evil. Skostniała struktura rozgrywki nie pozwala się w pełni cieszyć tą grą i osobiście polecam obejrzenie wstawek przerywnikowych na YouTubie, niż przekonanie się na własnej skórze, jak źle działają tu poszczególne mechaniki. Ukończenie tej produkcji kosztowało mnie wiele straconych godzin i nerwów, nie polecam w to grać, gdyż jest wiele innych ciekawszych horrorów.